Wybierz podłoże do planki parkietowej przed omówieniem, jak wybrać podłoże pod parkietową podłogą, warto zrozumieć. Warm Devi Power, instrukcje, zdjęcia, recenzja, wideo. Wydajność ogrzewania dowolnego obiektu celów mieszkaniowych lub przemysłowych jest możliwa z instalacja kanapki kominowej. Jeśli jesteś właścicielem prywatnego domu lub domku, prawdopodobnie o tym wiesz. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Każdy deweloper chce, aby budowa dowolnego celu zadowolić swoje długie życie. Fundacja jest odpowiedzialna za stabilność i niezawodność struktury. Dlatego szczególną uwagę nadaje jej układ. Głównymi elementami podstawy są beton i wzmocnienie. Ostatni element odgrywa ważną rolę. W końcu to on nadaje konkretnej mieszaninie charakterystyki siły. Bez użycia wzmocnienia dom zacznie się zwisać i toczyć. W najgorszym przypadku ściany zostaną zniszczone. Artykuł będzie miał sposób prawidłowego zainstalowania wzmocnienia pod fundamentem. Zawartość: różnorodne wzmocnienie dla fundacji, stalowe złączki dla fundamentu, tradycyjnie metalowe pręty wykonane ze stali o niskiej zawartości węglowej są używane do wzmocnienia każdego rodzaju podkładu. Ten produkt walcowania metalowego jest produktem okrągłego odcinka z gładką lub falistą powierzchnią. W produkcji stosowana jest technologia na zimno i gorąco. Ostatnia opcja pozwala po prostu wytwarzać pręty w celu tworzenia monolitycznych struktur betonowych. Wzmocnienie zdjęcia fundacji. Produkty metalowe z oznaczeniem od A2 do A6 mają okres okresowy. Ręki te są zalecane do takich prac, jak układ podstawy w budowie domów. Gładkie pręty są używane tylko jako elementy pomocnicze. Wzmocnienie doskonale wytrzymuje obciążenia podłużne i poprzeczne. Jego lokalizacja w ramce pozwala prawidłowo rozłożyć wytrzymałość obciążeń dynamicznych i zapobiegać pojawieniu się pęknięć w strukturze. Wzmocnienie złożone dla fundamentu. Na rynku przedstawiono stosunkowo nowy rodzaj wzmocnienia do wzmocnienia prętów kompozytowych. Ich użycie nie jest tak powszechne w przestrzeni post-Sowiet niż w ten sam sposób w tej samej Ameryce lub Japonii. 2. Do produkcji prętów stosuje się włókno włókna lub włókna bazaltu. Ta ostatnia opcja charakteryzuje się zwiększoną siłą, ale koszt tego zbrojenia dla kosztów fundamentu jest droższy niż analog z włókna szklanego. Takie produkty są odpowiednie do stresowanego, nieakcentowanego i sprężonego wzmocnienia różnych struktur. Produkty są uwalniane w zatokach lub prętach. Podobnie jak metalowe produkty toczące się mogą mieć okresowy i gładki profil. Tradycje lub innowacje. Aby zdecydować o wyborze produktów metali i kompozytowych, możesz porównać ich pozytywne cechy i zwrócić uwagę na wady. Plusy instalacji wzmocnienia metalu dla fundamentu: elastyczność. Takie pręty można podać dowolny kształt bezpośrednio na placu budowy. Możliwość spawania.
Zbudowanie ramki dla określonych rozmiarów nie będzie trudne. Odporność na ogień. Produkty nie są zdeformowane i nie tracą początkowych cech nawet w długoterminowej ekspozycji na otwarty pożar. Dostępność. Łatwo jest kupić metalowe produkty, niezależnie od regionu kraju. Plusy prętów kompozytowych: mała waga, co pozwala zmniejszyć dodatkowe obciążenie fundamentu. W związku z tym transport produktów oraz ładowanie i rozładunek odbywa się bez trudności. Nienarażone na korozję, alkalis, sole i kwasy. Niska przewodnictwo cieplne, co oznacza brak zimnych mostów. Długie życie na służbie od 50 do 100 lat. Wady metalowych prętów: podatność zniszczenia przed procesami korozji. Znaczna waga. W niektórych przypadkach ten czynnik jest decydujący. Wady prętów kompozytowych: wysoki moduł sprężysty. Aby utworzyć zakrzywiony element, musisz skontaktować się z warsztatem produkcyjnym. Niski opór ogniowy. Oczywiście nie wspiera to materiału spalania, ale pod wpływem wysokich temperatur pręt zmiękcza, co negatywnie wpływa na siłę struktury. Wybór między tymi materiałami pozostaje u dewelopera. Jeśli chodzi o cenę wzmocnienia dla fundacji, różnica tutaj nie jest znacząca. Biorąc pod uwagę koszty produktów, transport, koszty instalacji, które należy zaoszczędzić ze względu na każdy rodzaj wzmocnienia. Średnica wzmocnienia wymagana siła fundamentu jest osiągana dzięki betonowej marce i prawidłowo wybranej średnicy prętów. Najbardziej niezawodną, U200BB/U200B, ale także bardziej opcją kosztową będą produkty o maksymalnej możliwej średnicy. Zazwyczaj do pracy są wybierane pręty o grubości 8 do 12 mm. Ten wskaźnik wystarczy, aby budować budynki o wysokim stopniu obciążenia. Ale jeśli planowane jest ułożenie podstawy na niewielkiej głębokości, wówczas taki nadmiar materiału nie jest uzasadniony. W obliczeniach możesz kierować się następującym odsetkiem: przekrój zbrojenia powinien być równy 0,1% powierzchni fundamentu. Jedną z racjonalnych metod jest wybór grubości wzmocnienia w oparciu o jego lokalizację. W lokalizacji podłużnej produkty o średnicy 10 mm są pobierane o maksymalnej długości 3 m. W tym przypadku pręty poprzeczne mogą mieć średnicę 6 do 8 mm. Jeśli planujesz użyć złączek o większej długości, to znaczy ponad 3 m, zalecana średnica wyniesie 12 mm. Dlatego poprzecznie zlokalizowane pręty mogą mieć grubość 8 do 10 mm. Jeśli chodzi o materiały kompozytowe, należy powiedzieć, że średnica prętów z włókna szklanego jest równa 6 do 8 mm. Jest podobna do średnicy produkcji metalu odpowiednio w 8 do 12 mm. Aby wymienić pręty stalowe grubością materiału kompozytowego 6 do 8 mm, Pobierane są produkty o średnicy 4 do 6 mm. Obliczanie wzmocnienia dla fundamentu, aby nie zawiesić konstrukcji, gdy brakuje materiału wzmacniającego, a jednocześnie nie płacić dodatkowo za drugą dostawę, konieczne jest narysowanie schematu fundamentu i obliczenie liczby prętów. Aby uzyskać przykład wizualny, weź dom 9 na 12 m z dwoma ścianami obciążenia o długości 9,6 m. Struktura zostanie zbudowana na podstawie rodzaju paska. Z reguły dla takiego schematu stosuje się pręt o średnicy 12 mm. W lokalizacji podłużnej umieszczane są 4 sztuki. Po pierwsze, obliczany jest obwód budynku 9 plus 12, 2U003D 216 m. Długość podstawy pod ścianami łożyska jest dodawana do wyniku 216 plus 9 plus 6 U003D 231 m. Powstała długość jest mnożona przez liczbę prętów 231 4 U003D 924 m. Jeśli nie można kupić prętów o wymaganej długości, uwzględniane są dodatkowe metry zbrojenia do opatrunku, gdzie nakładanie się powinno wynosić co najmniej 1 m. Załóżmy, że projekt przewiduje jedno połączenie prętów podłużnych, a następnie liczba prętów wzmacniających zgodnie ze schematem jest mnożona przez liczbę ścian. W rezultacie powinno się okazać 4 6 U003D 24 m. Wynik zwiększa poprzednią wartość 924 plus 24 U003D 948 m. Teraz obliczamy gładkie wzmocnienie niezbędne do stylizacji poprzecznej, w której szerokość fundamentu paska wyniesie 0,5 m. Zabramy 0,3 m za etap między paskami 231 / 0,3 0,5 U003D 385 m. Trudno jest wziąć pod uwagę wszystkie skrawki i nakładanie się obliczeń wstępnych, dlatego eksperci zalecają dodanie 10% do końcowego wyniku. Urządzenie wzmacniające fundament bez głębokiego zanurzania się w obliczeniach oraz charakterystyk fizycznych i technicznych materiałów używanych podczas wznoszenia fundamentu można powiedzieć, beton jest wysoce odporny na kompresję, ale przy niskiej odporności na rozciąganie, a jednocześnie produkty stalowe i kompozytowe spokojnie wytrzymują duże obciążenia rozciągające. Dolna część podstawy struktury akceptuje siły rozciągania i górne obciążenie kompresji. Zatem łącząc elementy wzmacniające i beton, możliwe jest osiągnięcie optymalnego stosunku odporności na różne rodzaje narażenia. W oparciu o powyższe tezy możemy stwierdzić, że tylko dolna część podstawowego wymaga wzmocnienia. Ale tutaj, oprócz obciążeń wytwarzanych przez ściany budynków i innych elementów strukturalnych, Wpływ na stabilność mroźnej gleby, przewracającej się przez ściany gleby. Kąty wymagają szczególnej uwagi. W tych punktach wpływa maksymalne obciążenia, więc w każdym przypadku niemożliwe jest oszczędzanie materiału. Kilka przydatnych wskazówek. Złożone podłużnie pręty są pobierane o średnicy 8 do 12 mm. Im wyższy obwód stojącego budynku, tym większa powinna być średnica. Aby uzyskać lepszą przyczepność z betonową masą, lepiej jest kupić produkty z żebrowaną powierzchnią. Wpręty nie powinny leżeć na dnie wykopu, znajdować się w pobliżu powierzchni, ale niezbyt głęboko, lub w kontakcie ze ścianami szalunki. Muszą być niezawodnie ukryte w grubości betonu. Produkty złożone skrzyżowo i pionowo niosą niższe obciążenie. W związku z tym do takich prac używane są gładkie produkty o mniejszej średnicy, 6 do 8 mm. Wzmocnienie DI dla fundamentu. Etapy pracy. Do tego procesu potrzebujesz minimalnego zestawu, bezpośrednio same wzmocnienie, drut dziewiarski, broń lub szczypce, czas i cierpliwość. Etapy pracy w przygotowanych szalunkach, których ściany są niezawodnie chronione przez wodoodporny materiał, warstwa piasku jest wypełniona. Podłoże jest zwilżone i pogarszane. Na nim ułożone są kawałki złamanej cegły lub kamienia. Będą służyć jako wsparcie dla prętów i nie pozwolą im skontaktować się z dnem. Odległość między ścianami szalunki a ramą wzmacniającą powinna wynosić co najmniej 5 cm. Aby osiągnąć maksymalną wytrzymałość i niezawodność konstrukcji, stosuje się pręty o maksymalnej długości. Dlatego możliwe będzie unikanie dużej liczby związków, a jednocześnie zmniejszyć zużycie materiału z powodu braku nakładania się. W przypadku standardowej podstawy 4 elementy podłużne zlokalizowane w dwa rzędach, dwa sztuki z góry i poniżej, wystarczą o szerokości nie więcej niż pół metra. Zastosowanie 3 lub 4 produktów jest istotne dla szerszego fundamentu lub podczas wznoszenia domu na nieco doskonałej ziemi. Wpręty są napędzane pozycją pionową w ziemi. Dolne jest dolne poziomy zasięg wzmocnienia. Poprzez specjalnie pistolet powstaje kilka elementów. Hak na drutach przyspieszy i ułatwi cały proces pracy. Liczba zwojów zależy od doświadczenia. Na końcu powinna być napiętym węzłem. Przy niewielkiej ilości pracy szczypce są powszechnie używane. Drut o długości około 30 cm jest wygięty na pół, dzięki czemu pętla tworzy się po jednej stronie. Chwytając odcinek drutu dwa bakenki, Drugi koniec drutu rozprzestrzenia się wokół. Następnie oba końce z ruchami obrotowymi są przewijane kilkakrotnie, zaciskając mocno w węzeł. Ważne jest, aby nie przesadzić z nim i przecinać drut w punkcie połączenia. Zamocowanie elementów metalowych może być przeprowadzane przez maszynę spawalniczą. Ta metoda pozwoli im szybko i niezawodnie zjednoczyć je w jedną grupę. Jednak siła może grać przeciwko. Podczas mrozów gleba zaczyna chodzić, a fundament musi się do niej przystosować. Drut zapewnia po prostu niezbędną lukę do rozciągania. Ponadto, przed spawanymi operacjami, upewnij się, że produkt metalowego toczenia ma etykietę C. Inne produkty po prostu straci część siły w punktach połączenia. Po dolnych prętach zlokalizowanych w poziomie przechodzą do górnego rzędu. Powinien znajdować się 50 do 60 mm od krawędzi wykopu, niezależnie od głębokości fundamentu. Kąty są wzmacniane za pomocą wzmocnienia w kształcie G i P. W takich punktach nie można po prostu zastosować podwójnego rzędu prętów. Przychodzenie kątowe powinno być jak najbardziej silne, można to osiągnąć poprzez dodanie dodatkowych elementów poprzecznych i pionowych. Te same zasady są stosowane w układzie przejściowych w kształcie litery T, miejsca wejścia wewnętrznych ścian podtrzymujących do zewnętrznych ścian kapitałowych. Zastosowanie wzmocnienia w budowie konstrukcji betonowych nie jest nowe. Lepiej jednak było wymyślić taką technologię, aby wymyślić jasne umysły. Chcąc chronić podstawę domu przed zniszczeniem, nie zaniedbuj tych prac. Przedłużyć działanie domu na dłuższy okres. Wzmocnienie fundamentu wideo skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, do wzmocnienia fundamentu 30.10 2017 z Hanna Gorokhowa. Aby wzmocnić fundację podczas budowy wiejskiego domu, budowniczowie doradzili zakupy wzmocnienia na stlpro http://www.stlpro.ru/armatura/ Mają sprzedaż w najlepszej cenie, z dostawą. Zamówienie jest złożone szybko, menedżerowie pokazują, że kompetentnie. Polecam, napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, do wzmocnienia fundamentu 30.10 2017 z Hanna Gorokhowa. Aby wzmocnić fundację podczas budowy wiejskiego domu, budowniczowie doradzili zakupy wzmocnienia na stlpro http://www.stlpro.
http://www.stlpro.ru/armatura/ mają sprzedaż w najlepszej cenie, z dostawą. Zamówienie jest złożone szybko, menedżerowie pokazują, że kompetentnie. Polecam, aby wzmocnić fundację podczas budowy wiejskiego domu. Budowniczowie doradzili zakupy wzmocnienia na stlpro http://www.stlpro.ru/armatura/ mają sprzedaż w najlepszej cenie, z dostawą. Zamówienie jest złożone szybko, menedżerowie pokazują, że kompetentnie. Polecam informacje kontaktowe. Reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord 2011 do 2018. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.